Witam wszystkich hodowców na naszej wystawie gołębi pocztowych. Co mogę powiedzieć o Ovigorze? Jesteśmy prawie już 35 lat na rynku polskim i z tego powodu zmieniamy etykiety naszych produktów z tradycyjnego niebieskiego koloru, zmieniamy na czarne etykiety. Jak już zauważyliście, nasze stoisko też już jest czarne. Produktów Ovigora polecam Ovi Black, czyli produkt na żółty guzek. Hodowcy uwielbiają go, kupują raz jeden produkt, następnym razem kupują ich po dwie butelki. Także polecam serdecznie. Nasz nowy katalog też już jest czarny. Także zapraszamy do kontaktu i do zobaczenia za rok.
Dziękuję wszystkim hodowcom za przybycie na stoisko Ponderosy, na fajną rozmowę z ciekawymi ludźmi o gołębiach. Bardzo dużo podziękowań w kierunku naszych gołębi. Te gołębie przyczyniają się w dużym, bardzo dużym stopniu do wyników, poprawieniu swojej hodowli w rozpłodzie, w lotach. Naprawdę bardzo, bardzo dużo tych hodowców było. Chciałbym podziękować wszystkim za przybycie. I jeszcze podsumowując, w tej edycji Katowice 24 dalej Leo Heremans, Van Loon, gołębie Jansen i gołębie Wima Mullera. Te gołębie Wima Mullera są to gołębie dalekodystansowe, wręcz ekstremalne warunki, czym ciężej, tym lepiej, czym dalej, tym lepiej.
W połączeniu, te gołębie w połączeniu z gołębiami szybkimi jak Leo Heremans wyjdą gołębie, które potrafią latać 10, 12, 14 konkursów. Wyjdą gołębie typowo pod GMP. Budowa bardzo lekka. Skrzydło bardzo ciekawe, fajne, szerokie. Mięśnie piękne. Zobaczcie. Proszę zobaczyć. Taka muskulatura. Jak ja bym go puścił, on leci do góry. Takie gołębie trzeba na dalekie dystansy. Ten, kto chce lecieć maratony, powinien trzymać te gołębie w czystości. Natomiast ten, kto chce robić 100, 500, 700, czyli polskie GMP, proponuję łączyć to z Jansenem, ewentualnie z gołębiem Leo Heremans, czyli z gołębiami Jackpot, Euro, New Olympiadę, Torwald, z tymi gołębiami. Bardzo jestem zachwycony tymi gołębiami Wima Mullera oraz Leo Heremans, choć muszę wspomnieć o gołębiach starej linii Van Loon, czyli Chicago, Beach Boy, Rominger, Silver Shadow, Silver Bullet, no oczywiście Jansen, Olympic Lucky, stare gołębie Primavera, Flitz, James Bond. To dalej się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Hodowcy przychodzą i bo kiedyś miałem z Jamesa Bonda, to dalej ta linia gdzieś tam się na gołębniku przewija. Trzeba po prostu coś wprowadzić nowego. Także hodowcy podchodzą, przychodzą, wiedząc czego chcą, wiedzą co wymagają. Ja jestem od tego, żeby pomóc, żeby wybrać. Staram się jak mogę. Zawsze podchodzę do hodowcy, tak jakbym ja był po drugiej stronie. Także dużo hodowców prowadzę to już prawie ponad 15 lat. Także robię to, co kocham i chcę wam pomagać, także dalej będę pomagał, dalej będę wybierał najlepsze gołębie dla was. I do zobaczenia, dziękuję i do zobaczenia za rok.
Witam serdecznie wszystkich miłośników sportu gołębiarskiego. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny nie zawodzimy. Jako wystawcy, jako hodowcy tworzymy po raz kolejny, no chyba największe targi naszego pięknego sportu w Europie. W tym pięknym obiekcie jesteśmy po raz kolejny dla Was. Prezentujemy nowy zegar, nowe obrączki. Mogę zdradzić, że na Olimpiadzie w Maastricht zaprezentujemy Wam nową antenę wkładaniową. Cały czas się rozwijamy. Mamy zresztą też czujnik wilgotności.
I temperatury do gołębnika, których możecie zamontować też więcej. Bardzo mnie cieszy, że cały czas licznie do nas przychodzicie. Jesteście cały czas z nami i liczę na to, że będziemy się spotykać w kolejnych latach i zapraszam Was koniecznie na olimpiadę, gdzie zobaczycie nową matkę.